Dzisiaj zainteresowanie nas przerosło, zdecydowanie. Jest bardzo dużo chętnych, bardzo dużo konkretnych zapytań, bardzo dużo fajnych ludzi, także jest to świetna okazja, żeby się z nimi spotkać. Myślę, że na pewno warto i na pewno będzie to duża wartość dodana. Polecamy i cieszymy się, że tu jesteśmy.
Jeżeli chodzi o mnie, generalnie super, dlatego że jest bardzo dużo różnych stanowisk. Można naprawdę na różne aspekty można porozmawiać, są różne też dziedziny, od jakiejś inżynierii, też po sprzedaże, dużo jest I T, więc naprawdę super.
Mi się spodobało, że tu jest e, ktoś, kto ci może poradzić, jak zrobić C V, e, zanalizować go, nawet wybrać ubrania na rozmowę kwalifikacyjną.
I've been once before in one job fair, but this seems to be quite compact, and I would say it has a lot nice steady stream of people. So I really like it. There's a lot of possibilities for like people searching for jobs.